W, czas, w czasie swojej pracy często słyszę, że ludzie prawdopodobnie źle zareagują na twoje wystąpienie. To oczywiście mówię, do, jak rozmawiam z moimi studentami, że źle zareagują na jego wystąpienie, że to po prostu im nie wyjdzie, że na pewno ktoś coś zauważy, że jakiś błąd, jakieś przejęzyczenie, że po prostu no, muszą się mocniej przygotować, że mają przez to większy stres. Ciekawostka jest taka, że jak idziesz do kina, to czy zakładasz, że ten film będzie zły? No prawdopodobnie jednak chyba nie. Kupujesz bilet po to, żeby się dobrze bawić. Idziesz na film z, z nastawieniem, że on będzie świetny, że będzie akcja, czy będzie romans, nie wiem, tak jak lubisz, ale spełni twoje oczekiwania. I podobnie, analogicznie jest do wystąpień publicznych. Twoja widownia przychodzi z nastawieniem, że wykonasz świetne wystąpienie, że będziesz świetnym mówcą, że masz coś ciekawego do powiedzenia. I nieważne, kim jesteś, ważne, że masz coś do przekazania, to ta, ta, ta rzecz, ta, ta część ciebie jest interesująca. Jeżeli będziesz dla nich inspiracją, to w zupełności wystarczy. Dlatego moja refleksja jest taka, byś zawsze miał, miała nastawienie, że będzie to świetne wydarzenie w twoim wykonaniu. Po prostu tak jest o wiele lepiej i rzeczywiście to potem się przekłada na wystąpienia. To tyle przy dzisiejszej kawie. Życzę tobie, tobie miłego dnia. Pozdrawiam. Oczywiście zapraszam do subskrypcji mojego kanału, do, do udostępniania tego filmu dalej. Pozdrawiam. Cześć.